Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania rozpędu. Rozpędź się w zdobywaniu P D dzięki dodatkowym zadaniom. Jak widzicie, dzięki tym zadaniom możemy zdobyć całkiem sporo expa. Dodatkowo za wykonanie wszystkich siedmiu zadań otrzymamy, sprawdź przedmioty, dodatkowe punkty doświadczenia oraz insygnia Zeusa, graffiti, jak i insygnia Hadesa. Teraz pokażę Wam, jak te zadania najszybciej wykonać. No i rozpoczniemy od zadania Przeszukaj skrzynię Olimpu lub skrzynię Zaświatów. Czyli ja polecę tutaj na zaświaty i pokażę Wam, gdzie to się znajduje. Tak jak wspomniałem, lecimy na zaświaty. Ja tutaj sobie wyląduję na skarpie. Już Wam pokazuję mniej więcej w tym miejscu, bo musimy przeszukać tą skrzynię. Sekundę. O, sorry, już tutaj sfailowałem trochę. Eee, skrzynia zaświatów. Chwileczkę. No, ona była gdzieś tutaj. Jestem w zaświatach, super wspaniała miejscówka. A, w ogóle przypominam Wam jeszcze najważniejsza rzecz, jak zależy Wam bardzo mocno tutaj na levelów, levelach, le, levelów, co, jak ja... Sorry <laughs> za to przejęzyczenie. Wciskacie siódemkę i wybieracie po prostu zadanie przy lądowaniu. Ja już tutaj sfailowałem. Nawet nie mam, nie wiem, jakie mam zadanie. Odwiedź szpanerski step i zlikwiduj wrogiego gracza. Aha, fajnie, spoko. Bo wrogiego gracza zlikwidowałem, ale szpanerskiego stepu nie odwiedziłem. No i dobra, szukam tutaj tej zaczarowanej skrzyni. To są takie dosyć specyficzne skrzynie. Oczywiście nie chodzi mi o te normalne. Dobra, tutaj mamy przykładowo w tym miejscu. Widzicie, prezentuje się tak trochę inaczej ta skrzynia. Hmm, czy ja tutaj jestem w stanie wejść? Skrzydła Ikara by się przydały, ale dobra, wybuduję sobie tutaj taką rampę. Tak, o, <laughs> hehe. Brawo ja. Dziwne, że tutaj schodów nie ma. No i tak wygląda ta skrzynia. Przeszukuję. No i tutaj zazwyczaj macie właśnie jedne z tych najważniejszych rzeczy do kolejnych zadań, bo przykładowo macie te skrzydła Ikara. Nie wiem, co ten gość robi.
A te skrzydła Ikara nam się przydadzą do następnych zadań. A może sobie jeszcze wypiję tego pota. W ogóle pokażę wam jeszcze inne lokalizacje tych skrzyń, żeby nie było, że wam pokazałem tylko jedną. No i tak, lecę. Tutaj powinna być kolejna. Nie, to jest zwykła. Hmm, gdzieś tutaj była na stanowisku. Obok. Dajcie mi sekundę. Ona będzie tutaj na piętrze. Oczywiście te skrzydła yy, tak jakby się przegrzewają. Oczywiście jak było w micie, że za wysoko słońce dolecicie, to wam się spalą. Ale kto lubi mitologię grecką, to wszystko wie. Dajcie znać w komentarzu, czy też wam się podobała, czy lubicie. Tutaj powinna być druga skrzynia, ale chwileczkę. O, tutaj. Tu jest druga skrzynia. No i tutaj tak samo oczywiście te skrzydła Ikara albo grom Zeusa. To już wszystko zależy od naszego farta, co tam dostaniemy. Tych lokalizacji to jest oczywiście znacznie więcej z tymi skrzyniami. One są też pochowane po niektórych kątach. Ja jeszcze wszystkiego nie ogarniam, no bo nie grałem dużo gier. A to, że mam ten piętnasty level, to no wiecie, ja to robię w magiczny sposób na daily i tym podobne. Gdybyście byli zainteresowani takim odcinkiem, jak szybko wbijam, chociaż no co sezon wygląda to tak samo. No i lecę na trzecią lokalizację. Tutaj macie oczywiście następną skrzynię. No i jest coś nowego. Grom Zeusa. Spoko, bo przyda się do następnego zadania. I lecę tutaj jeszcze z powrotem do tych zaświatów. Myślę, że te trzy skrzynie wam spokojnie wystarczą. To jeszcze na końcu chyba powinna być jedna. Nie wiem, czy tam, w tamtym miejscu bodajże. Dobra, ja to trochę sfailowałem. Mniejsza z tym. Trzy skrzynie macie pokazane, wiecie o co chodzi. No i przechodzimy do zadania numer dwa. W następnym drugim zadaniu wykonamy zryw trzy razy w ciągu dziesięciu sekund, będąc pod wpływem zrywu z zaświatów. To zadanie jest naprawdę mega banalne, bo jak widzicie, ja już mam takie czaszki na plecach. No i teraz wszystko, co musimy zrobić, to... Uwaga, uwaga, ja sobie przejdę tutaj do tej sali głównej Hadesa. Czemu nie? No i patrzcie, wchodzicie do wody, wystarczy, że do byle jakiej sadzawki wejdziecie i macie efekt zrywu.
I tak, to jest, to jest to całe zadanie. To wystarczy zrobić sobie efekt zrywu. No i po prostu trzy razy wchodzicie do wody. Raz, dwa, trzy, używacie i macie zadanie drugie wykonane. W trzecim zadaniu rzucimy wyzwanie bossowi z Olimpu przy ołtarzu. Ja tutaj się zajmę Hadesem, tak abyście mogli zobaczyć, o co chodzi. Myślę, że to jest jeden z najciekawszych bossów, który ma jedną z najfajniejszych animacji przy wyzwaniu. No i tak jak wspomniałem, że to jest jeden z najfajniejszych bossów, naprawdę miejscówka jest tutaj epicka. Patrzcie na to, rzucam wyzwanie bossowi. Nie trzeba go nawet pokonywać z tego, co się orientuję, wystarczy, że po prostu użyjecie tego, wywalicie go, tą statuetkę, pojawia się Hades i pojawia się cała ekipa. To też jest bardzo fajna walka, bo jest ich całkiem sporo. Fajnie, to nie jest takie łatwe, jak się wydaje, bo no dużo jest tych N P C-ów i sam Hades ma mega dużo życia. W ogóle jakbyście chcieli go pokonać, to proponuję wam po prostu wejść na jakieś H G albo chować się po prostu za ścianą. Wykańczacie tą osłonę, no bo jak będziecie już stać tam na środku, to ja wam nie wróżę długiej kariery. Myślę, że wasza przygoda z tym wyzwaniem rzuconym Hadesowi by się dosyć szybko skończyła. Tak, przygoda w tej krainie umarłych. Strzelba niby fajna ta, ale no niestety y, ma mało naboi. Macie tak jakby dwa czy tam trzy hity i game over. No i teraz tak, taka jeszcze jedna dodatkowa ciekawostka. Yy, jak bijecie Hadesa, oczywiście powtarzam, bijcie z góry, chowajcie się za skarpami, uważajcie na to jego przyciągnięcie, no bo to irytuje i samemu no wcale nie jest tak łatwiutko go pokonać. Oczywiście podobno czym więcej osób, tym jest silniejszy, to znaczy ma więcej życia, ma bardzo dużo życia. Pamiętajcie o tym zrywie. Ściany to wasze naprawdę pomocne obiekty. Zaraz mi tą statuę chyba zniszczy. No nie ma takiej tragedii aż. No i na to przyciągnięcie musimy uważać, bo to nam zadaje i to sporo. Ja też sobie jeszcze go tutaj tak ugram, po prostu schowam się za statuą.
Podleczę się. Dobra, podleczyłem się. Mhm, spoko, Hades. On przeładowuje, ja sobie też przeładuję. Chowam się dalej. No i teraz patrzcie, po pokonaniu Hadesa dostajemy P M A, ale co najważniejsze, macie znowu coś takiego jak monety. I każda z tych monet od bossów daje coś innego. No i tutaj przykładowo po przejęciu tej monety Hadesa macie coś takiego jak y, opcję V. Moc odzyskiwania sił życiowych pozwala kraść uzdrawiającą energię po likwidacji wrogów. Ujawnia twoją pozycję na mapie. Czyli oczywiście widzą nas tutaj na mapie, mamy ten okrąg, ale sztosem jest to, że to wam daje po prostu syfon. Syfon, macie syfon w grze. To jest mega fajna umiejętność. No i przejdźmy do następnego zadania. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. W kolejnym zadaniu wykonamy uderzenie w przeciwnika, pikując na skrzydłach Ikara. No i widzicie, ja się tutaj trochę rozgadałem. W tym zadaniu po prostu sobie użyjemy skrzydeł Ikara, aby przeciwnika... O, jeszcze znalazłem kolejną skrzynię. <laughs> Hehe. Mam nowe skrzydła Ikara. Ten skin się naprawdę bardzo fajnie prezentuje z tymi skrzydłami. Dajcie mi jeszcze znać w komentarzu, czy podoba wam się ta kompozycja ze złotą czaszką. Myślałem jeszcze nad taką biało-złotą tarczą z poprzedniego sezonu, co mogliście sobie ustawić swój symbol awatar. No ale jakoś wyszło. No to nie wiem, kompozycja mi się bardziej podoba. Też piszcie w komentarzu, który level udało wam się już dobić. A ja sobie tutaj będę polować na przeciwnika. No i teraz tak, oczywiście lewym przyciskiem sobie podlatujecie do góry, a chcecie uderzyć, podlatujecie do przeciwnika i prawym przyciskiem skupiacie się. Coś ala jak to uderzenie deku, dekla. Był taki sezon wcześniej, że tam mogli, mogliście używać tej supermocy. No i to przypomina bardzo podobnie to samo. Dobra, kolega uderzony. Dobrze, że miałem czaszki, bo bym się właśnie w tej chwili po prostu zabił. No i zadanie numer cztery mamy wykonane. Łatwo, prosto, przyjemnie i szybciutko. To zadanie polega na zadaniu przeciwnikom obrażeń za pomocą gromu Zeusa. Bardzo fajna broń i jedna według mnie z najbardziej prze O P w tym sezonie. Zresztą zobaczcie sami. Zadanie numer pięć. Zadanie numer pięć polega na uderzeniu tą błyskawicą Zeusa. Również to otrzymaliśmy tutaj w Hadesie.
No i teraz tak, wracam do przeciwnika i patrzcie na to, przełączam sobie na błyskawicę. A, nie mogę niestety, jak jestem w locie. Używa się lewego przycisku i ta umiejętność po prostu miażdży, miażdży przeciwników. To jest jedna z najbardziej prze O P umiejętności w grze. No, no możecie po prostu dwusetę walnąć gościowi, patrzcie na to. I to jeszcze wali A O E. Tak dla mnie powinni to znerfić i to nie w następnym patchu czy coś, tylko już, no bo nawet nie da się za tym zabudować. To dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takiej umiejętności. Jak dla mnie to jest trochę broken, bo bazuki pousuwali, a to uderzenie Zeusa no miażdży cały system. To zadanie jest nieco odgrzewanym kotletem, bo polega na znalezieniu i przyjęciu instruktarzy mroku. A tutaj nie chodzi o nic innego, tak jak przyjęcie po prostu tablicy zleceń z zadaniem, które musimy wykonać. No i w tym zadaniu, tak jak wspomniałem, odgrzewany kotlet, musimy zrobić coś niemalże oczywistego, tylko troszeczkę inaczej się to nazywa. Ale chodzi tutaj jak najbardziej o przyjęcie zlecenia. <laughs> To jest instruktaż mroku. Macie takie tablice na mapie zaznaczone. Po prostu z lupką. Macie tego pozaznaczanych na mapie kilka różnych sztuk, nawet kilkanaście. Przejmujecie, bierzecie zlecenie, <laughs> no i tyle. I to jest zlecenie numer jeden na trzy. Zlecenia macie przeróżne. No nie będę was tutaj zanudzać tym, bo no mija się to z celem. Po prostu macie zlikwidowanie, przeszukanie i tym podobne. Zobaczcie sobie sami. Ja jeszcze może polecę, chyba na wyspie również tutaj było. To czemu nie podjadę sobie na wyspę? Tak samo na stacjach benzynowych macie tego masę. Niemalże do każdej lokalizacji nazwanej, do której dotrzecie, macie po prostu takie zlecenie. Patrzcie, ja tu przejeżdżam tutaj, tutaj będzie jakiś drop, instruktaż mroku. Wzywa w pobliżu zrzut zaopatrzenia. No i to jest drugi instruktaż mroku, drugie zlecenie przyjęte. Ja sobie tutaj podlecę jeszcze na tą wyspę przykładowo. I tak z ciekawości chcę zobaczyć, czy też mamy to zlecenie. Może tutaj nie ma tablicy? Nie, tutaj jest na pewno Yy, stanowisko do ulepszeń. Tablicy nie widzę. No ale niemalże każda, ale to każda lokalizacja większa na mapie ma po prostu tą tablicę zleceń i to się nazywa przyjmij zlecenie z instruktażu mroku. I tyle. Przechodzimy do przedostatniego zadania. Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem Wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam Wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to Wasz komentarz będzie wyróżniony. Powoli zaczynają nam się zadania kończyć i w tym zadaniu musimy użyć stanowiska modyfikacji w bunkrze zbrojowni. Zaraz Wam pokażę, o co tutaj konkretnie chodzi i gdzie te bunkry zbrojowni możecie znaleźć. Tak jak wspomniałem, zadanie w stylu użyj zbrojowni, no to jest prawie to samo, co użycie po prostu zbrojowni w sezonie poprzednim. Patrzcie na to, tutaj też mamy zbrojownię na tej wyspie, akurat wylądowałem w tym, no i to jest stanowisko modyfikacji i, i to jest tak, to jest zbrojownia, to jest po prostu stanowisko do ulepszania broni. Ulepszę sobie powiedzmy magazynek, bębenek. No i widzicie, ja mam to tutaj na wyspie, ale inne opcje, po prostu na mapie pojawiają się takie bunkry. I w tych bunkrach, tak samo po jakimś czasie, ja mam strefę już burza piąta. One się chyba bodajże nieco wcześniej pojawiają. Nie chcę was tutaj wprowadzać w błąd, w której dokładnie, bo nie pamiętam. Możecie mi dać znać w komentarzu. Widzicie, ja gram pierwszą grę, w której robię wszystkie zadania dla was i po kolei wykonując jedno po drugim wszystkie zadania udaje mi się bez żadnego problemu wykonać. Polecę wam jeszcze pokazać, jak się prezentują te bunkry, żebyście wiedzieli, jak to wygląda na mapie. Oczywiście tutaj w innych lokacjach macie już pozaznaczane, tylko są w strefie. Ja lecę tutaj do tego bunkru na obok posiadłości Przepychu, gdzie był Oskar w ostatnim sezonie. No i macie takie bunkry. Te bunkry są tutaj zamknięte i nie dostaniecie się do nich na początku. Później to się nam otwiera, nawet nie musicie mieć żadnych kluczy, pokonywać bossów. No i dzień dobry, chciałbym, nie wiem, powiedzmy celownik z lunetą, albo a nie, ja nie chcę do strzelby, ja chcę do tego. I powiedzmy holo trzynaście, a to mam już holo trzynaście, no tak, mam holo trzynaście, to nie będę nic zmieniać, bo, bo to jest mój ulubiony celownik po prostu. No i polecam wam w bunkrach, jest to fajne, że nie macie takiej podłogi, po prostu niszczycie sobie tymi trójkątami i macie wszystko rozwalone szybko, łatwo i przyjemnie, jak dla mnie naprawdę wiele fajnych rzeczy poprawili i to wygląda po prostu coraz lepiej i szybciej. I na sam koniec, żeby nie zanudzać, zostawiłem zadanie zbierz sztabki w nazwanych lokacjach.
Tak jak wspomniałem, nie chciałem was zanudzać. Po prostu ostatnie zadanie zostawiłem na sam koniec. Ono polega na zebraniu stu sztabek złota w nazwanej lokacji. No to przykładowo posiadłość przepychu. Tutaj już niestety, no tak powiem, no już na styk ta posiadłość jest. Nie wiem, czy zdążę. Myślę, że tutaj strefa mnie może zabić. No ale chodzi o to, żebyśmy zebrali sto złota. No to już mi naprawdę będzie bardzo ciężko zebrać cokolwiek na tym etapie gry, bo to już jest koniec gry. No ale przeszukujecie skrzynię, lutujecie. No widzę, że tutaj jest niestety wszystko już zlutowane. O, został mi pojemnik z amunicją. Z łóżek kiedyś złoto wypadało. No ale nie, nie w tym sezonie. I tutaj chyba zaraz Wazzik już będzie miał G G. O. Chyba sobie szampana jeszcze otworzę, no bo to było ostatnie zadanie. Przeszukujecie po prostu skrzynię, no i zdobywacie sto złota w nazwanej lokalizacji. Tak samo jak podniesiecie z przeciwników, powinno wam również zaliczyć bezproblemowo. No ja niestety w tej posiadłości przepychu już nie jestem w stanie. A tutaj tak samo na królewskie porty, no już nie dam rady, bo nie jestem w strefie. Ciekawi mnie jeszcze jedno, gdybyśmy na przykład otworzyli luta z pociągu, to po prostu jak wypadają te rzeczy ze skrzynek, to również by nam zaliczyło to złoto jako w danej posiadłości. Jak wiecie, orientujecie się, dajcie znać w komentarzu, jak to działa. Bardzo ciekawe, no bo pociąg staje na tych stacjach. O, widzicie, akurat tutaj teraz stoi pod królewskimi kortami. Tutaj to akurat musiały być karkołomne koleje. No ale wiecie, o co chodzi. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!